Gość poranka.
Witam Państwa serdecznie, nazywam się Dominik Jaroszewski, a dziś moim gościem radny miasta Płocka, pan Michał Sosnowski. Witam serdecznie.
Witam słuchaczy, witam panie redaktorze.
Spotkaliśmy się tu po to, aby porozmawiać o parkingach, ale nie o tych ogólnomiejskich, a bardziej o tych osiedlowych, no bo problem jest tak, że na osiedlach, nie tylko w mieście, mieszkańcy, szczególnie ci, którzy mieszkają w blokach, no często, często ciężko im gdzieś zostawić swój samochód. Pojawił się pomysł, aby wykorzystać parking po, między innymi wykorzystać parking po byłej komendzie policji przy ulicy Słowackiego. I proszę powiedzieć, jak ta sprawa wygląda? Czy jest możliwość, że faktycznie gdzieś tam ten parking powstanie?
To znaczy tak, cała sprawa, jeśli chodzi o parkingi i te interpelacje moje ostatnie, które składałem, czyli par- o parkingi na osiedlach właśnie na ulicy Słowackiego, po, ten, ten parking przy byłej komendzie na, osiedla, na osiedlu Winiary, yy, na osiedlu Łukasiewicza, także te wszystkie interpelacje wynikają z uwag, które zgłaszały Rady Mieszkańców Osiedla na Komisji Inwestycji, która niedawno miała miejsce na auli ratusza, a także z indywidualnych rozmów rozmawiałem z panią Anią Cybart, czyli panią przewodniczącą Rady Osiedla Winiary. No i są te problemy i trzeba robić wszystko, żeby jak najwięcej tych nowych miejsc parkingowych się pojawiało i tu między innymi taki dość pomysł, może dla niektórych innowacyjny, może dla niektórych wręcz aż narzucający się, żeby przeprowadzić go i doprowadzić do końca, żeby to się udało. Natomiast tu pewne ograniczenia formalno-prawne istnieją, jeśli chodzi o ten parking przy komendzie na Słowackiego, przy byłej komendzie. Do, do, do tego momentu, do kiedy była tam policja, mieszkańcy okolicznych osiedli byli przyzwyczajeni, że czy to w weekendy, czy w święta, kiedy tych policjantów, pracowników było mało, stawiali sobie tam po prostu swoje auta, przez co te miejsca parkingowe tuż przy blokach na ulicy Słowackiego, na ulicy Jaśminowej też się zwalniały. No a teraz, odkąd już nie ma tam komendy policji, ten parking stoi zamknięty, no i dla ludzi wydaje się to takie trochę mało rozsądne, że jest zamknięty cały czas, tak?
No tak, bo tam jest, można powiedzieć, miejsca gdzieś na trzydzieści samochodów nawet.
Dokładnie, tylko no tu mały taki problem jest, że ta działka nie należy już do gminy miasta Płocka, dlatego poprosiłem w interpelacji, żeby stosowni urzędnicy wystosowali pisma. Tu właściwym organem prawdopodobnie będzie wojewoda, który odpowiada za tą działkę, ponieważ należy ona do Skarbu Państwa. Myślę, że tu można w jakiś to sposób, taki właśnie z podejściem takim zdroworozsądkowym trochę, ale oczywiście wszystko w granicach prawa, udostępnić jakoś ten parking, tą działkę dla mieszkańców na cele parkingowe, dopóki nie będzie tam czyniona żadna inna inwestycja.
No właśnie i proszę powiedzieć, yy, jako radny, no obserwuje pan, ale też zgłaszają się mieszkańcy, gdzie jeszcze takie problemy tych osiedlowych parkingów bardzo ważnych yy, są?
Ja głównie działam na terenie, z którego zostałem wybrany, bo też tak czuję się odpowiedzialny za ten, za ten okręg, więc tutaj mówię, mówiłem już wcześniej na temat osiedla Winiary. Tu jest taki problem na przykład przy przychodni rehabilitacyjnej Roka, tutaj jak się jedzie na y, szpital na Winiarach. Po lewej stronie jest ogólnodostępny parking dla mieszkańców przy rodzinnym ogrodzie działkowym Goź- y, Medyczna. Przy R O T Medyczna. Tylko że jest taki problem, że mieszkańcy spoza tego osiedla nie bardzo wiedzą, że on jest ogólnodostępny, bo on taki trochę wygląda w ten sposób, jakby był tylko dla działkowców. I tu jest też, napisałem interpelację, jest taka prośba, żeby po prostu miasto oznaczyło w odpowiedni sposób, odpowiednimi tabliczkami, podało po prostu informację mieszkańcom przyjeżdżającym do Roki, że mają tam po drugiej stronie ulicy ogólnodostępny parking i mogą tam spokojnie zostawiać swoje auta. Podobnie był problem, jeśli chodzi o miejsc, teren przy Orliku na ulicy Zamenhofa, czyli też na osiedlu Winiary. Tam jest też taka prośba, żeby tylko y, utwardzić teren, żeby było, był podjazd dla kilku aut tak naprawdę, czy tam autokaru pojedynczego, busów, które przy, dla, dla zawodników, którzy przyjeżdżają na ten Orlik grać w piłkę, tak? Także czasami takie mało kosztowne, proste rozwiązania y, mogą bardzo ułatwić y, rozmieszczenie tych aut na osiedlach. Wtedy przez to, że wyznaczamy takie miejsca, jest dużo mniej tych samochodów, czy to zastawiających wjazdy do posesji, do posesji, czy też stawianych tuż pod blokami.
No tak, tam problem na Winiarach jest nieco bardziej złożony, no bo ludzie, którzy przyjeżdżają czy to do Roki, czy na Orlik, stawiają przy domach, bo tam jest osiedle domków jednorodzinnych i czasami jest tak, bo to ja też miałem okazję porozmawiać z panią Cybart, że no czasami jest nawet bramy wjazdowe na posesję są pozostawiane przez samochody i ludzie nie mogą wjechać na, na swój własny ogródek.
Tak. No tak, to jest duży problem. No i tu jeszcze jak już pan redaktor pyta, gdzie jeszcze są takie problemy, to na pewno trzeba wspomnieć o osiedlu Tysiąclecia, bo tam jest też zagęszczenie tych mieszkańców bodajże największe w naszym mieście i też tam jest problem z tymi parkingami. Stąd pewnie pojawił się w niektórych głowach, i tu może płynnie przejdę do drugiego tematu, o którym mieliśmy rozmawiać, czyli do tego skweru sportowo-rekreacyjnego, który ma powstać przy ulicy Hermana.
Przy Hermana.
Tam pojawiały się ze względu na te problemy parkingowe takie pomysły w kampanii samorządowej w dwa tysiące czternastym roku, ale też słyszałem to w rozmowach między innymi radnymi, żeby zrobić tam parking podziemny, tak, w, na tym placu na, przy Hermana jeden.
No to, to pewnie bardzo drogi pomysł by był, prawda?
No, tak, ale właśnie niestety po analizach wyszło, że no jest to pomysł praktycznie przy naszych możliwościach budżetowych nierealny. W związku z tym miasto przejęło ten plac od spółdzielni, Płockiej Spółdzielni Mieszkaniowej, z takim zaznaczeniem, że miasto musi wykorzystać ten plac na cel, na skwer sportowo-rekreacyjny, tak? No i tu też napisałem interpelację w związku z tym, żeby, żeby miasto po prostu uszczegółowiło, z czego będzie się składał ten skwer, no bo jest to taka dość enigmatyczna nazwa, pod nią się może kryć tak naprawdę wszystko, tak?
No właśnie, a jeżeli skwer rekreacyjno-sportowy, jeżeli przy okazji też nowe miejsca parkingowe, bo tam też był pomysł, żeby nawet zamiast tego betonowego boiska, które tam teraz jest, żeby tam były tylko parkingi, prawda? Żeby w ogóle nie było miejsca na rekreację, na sport dla dzieci.
No tak, ale był taki też pomysł, ale jest to z kolei mieszkańcy sami z jednej strony wiedzą, że mają problem z parkingami, a z drugiej strony też brakuje na tym osiedlu zieleni i też chcieliby mieć miejsce, gdzie mogą usiąść, porozmawiać, odpocząć.
No nic dziwnego, nic dziwnego.
Więc no...
Jeżeli byłby tam taki, no, skwer, tak, to jakby on mniej więcej wyglądał? Może pan ma jakiś pomysł, który można podsunąć?
No myślę, że to trzeba uzgodnić z mieszkańcami, to po pierwsze. Właśnie stąd ta moja interpelacja, bo na razie chcę poznać plany miasta, prezydentów, tak, y, jakie mają w tym, w tym zakresie, ponieważ no, nazwa skwer rekreacyjno-sportowy to równie dobrze mogą być trzy ławki, dwa drzewka i stół do ping-ponga i też będzie, oba cele będą spełnione, a z drugiej strony może też to być jakieś, nie wiem, fajne boisko do siatkówki, a też jakiś konkretny mini, mini park, można tak powiedzieć, tak?
Tak.
Więc nie wiem, no myślę, że na pewno trzeba to ustalić z mieszkańcami, czego tam oczekują też, ale zachowując oczywiście to porozumienie ze spółdzielnią, czyli wykorzystanie na cele dwa tak naprawdę, czyli rekreacja i sport.
Ja tylko na sam koniec naszej rozmowy dodam, że powiat płocki, generalnie nasze okolice, jeżeli chodzi o Mazowsze, jest na drugim miejscu co do liczebności samochodów, to znaczy, że po prostu tych samochodów mamy najwięcej.
To prawda. Tak.
Tak wynika z ostatnich badań Głównego Urzędu Statystycznego. Ja dziękuję bardzo za przybycie do studia. Naszym gościem był pan Michał Sosnowski, radny miasta Płocka, z którym rozmawialiśmy o problemie parkingów na płockich osiedlach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam słuchaczy.
Ja dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam, Dominik Jaroszewski.
Gość poranka.